Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Kiedy piło ci się lepiej? W towarzystwie czy w samotności? Na początku piłem po to, żeby znaleźć towarzystwo, żeby być w towarzystwie, żeby przełamać swoje lęki, niepokoje, uspokoić emocje, żebym się tam mógł odnaleźć. Później tworzyłem towarzystwo, czyli szukałem ludzi, którzy piją i wśród nich się odnajdywałem. Piliśmy, tworzyliśmy swoje grono znajomych, którzy tylko pili, bawili się i nic nie robili. Ale ostatnie parę lat to najlepszym towarzystwem do picia to byłem sam z sobą. Czyli najlepiej lubiłem pić w samotności. Ciągi parodniowe, destrukcyjne, zamykałem się, wlewałem w siebie ilości alkoholu. Tak to działa. Od fazy towarzyskiej, zabawowej, do tworzenia później towarzystwa do picia, po picie w samotności. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.